A więc mamy połowę maja, czternastego dokładnie, i jutro szykuje się mały update ze względu właśnie na to, że zakończy się operacja Broken Fang na stałe. Wszelkie przedmioty będą już całkowicie limitowane, nie będzie się dało ich w żaden sposób dostać i tak na dobrą sprawę w tym odcinku chciałem wam ci pokazać, jak zainwestować sto złotych właśnie w tym okresie. Zacznijmy sobie od skrzynki może od najbanalniejszej wersji, mianowicie o skrzyni operacji Broken Fang. Ona, jak możemy zobaczyć, w ciągu ostatnich kilku dni trochę poleciała, tak? Ona około czterdzieści, ojejku, cóż za wylew tutaj się stał. Uwaga, ona podrożała w ciągu ostatnich dni o około tej czterdzieści groszy, jak możemy zobaczyć, tak? Ze złoty dziewięćdziesiąt do już dwa pięćdziesiąt tutaj miejscami nawet pikuje. Tak jak to już mówiłem, jest to całkowicie normalna reakcja rynku na to, że za niedługo ma się ona stać limitowana. Tak podobnie się tutaj działo wtedy, kiedy miałem skończyć operację Broken Fang, czyli przed pierwszym maja, jak możemy zobaczyć. Także ona jest dobrą inwestycją. Ja osobiście polecam je kupić tak około z dziesięć i traktować ją jako inwestycję krótkoterminową, czyli właśnie w momencie, kiedy to się skończy już operacja, wtedy ona podskoczy, myślę, że około jakieś takie trzydzieści procent, może dwadzieścia procent, coś takiego jest szansa. Także podleci tam powiedzmy sobie do dwa osiemdziesiąt, coś takiego, wtedy można ją cashoutować i mieć już na tym ładny profit. Także zostaje nam jeszcze siedemdziesiąt pięć złotych. I w tym momencie warto zatrzymać się na naszym ulubionym R M R dwa tysiące dwadzieścia, którego ta historia ciągnie się już normalnie latami, dokładnie to jest chyba około czterdzieści dni. Także w każdym razie ich naklejki, ich ceny właśnie poleciały nieźle w dół. Czy to jeżeli chodzi o naklejki złote, czy holo, czy też folie, wszystkie tak na dobrą sprawę spadły w dół i to jest właśnie taki ostatni dzwonek, żeby właśnie jeszcze się nad nimi zatrzymać, żeby właśnie jeszcze w nie zainwestować. Bo jest to całkowicie dobra opcja, z których naklejek, bo często mnie pytacie, które naklejki polecam, ja osobiście polecam sto Thieves, czyli najtańsze złoto, obecnie jest to całkowicie spoko opcja. Również polecam Liquid, które było gdzieś tutaj, i również polecam Furię. Furię dlatego, że jest, ma najwięcej złotego i przez to ludzie ją bardzo lubią, tak? Liquid tutaj również. Oczywiście te złote, te najdroższe są również super opcją, aczkolwiek ja tutaj zatrzymam się przy sto Thieves i polecam tak obstawić dwa serdeczne sto Thieves, czyli to już będzie dwadzieścia sześć złotych, mamy jeszcze jakieś pięć dyszek i za to polecam kupić kapsułki. Kapsułki, które kosztują złotówkę i tak na dobrą sprawę jest to dobra opcja, bo w momencie, kiedy zakończy się promocja, one od razu powinny polecieć około trzydzieści do czterdziestu procent do góry, w związku też z czym już na początku mamy profit. Tak to będzie krótkoterminowa, fajna inwestycja, która szybko nam się zwróci. A tak na dobrą sprawę zwróci się nam dość szybko, bo najprawdopodobniej piętnastego maja albo tam kilka dni po piętnastego maja właśnie one również zostaną wycofane z promocji, także jest to całkowicie spoko opcja, żeby tam wyłożyć kasę. Kolejny przystanek, jak już możecie zobaczyć, to Prisma Case, a mianowicie o niej też się wypowiadałem, ona jest całkowicie spoko opcją ze względu na to, że została wycofana z puli tych właśnie skrzynek, które to jeszcze dropią. Jak możemy zobaczyć, ich obecna wartość dwadzieścia cztery grosze, już nawet dwadzieścia sześć to się pokazało, a jeszcze przed końcem operacji było to tylko dziesięć groszy. Także mamy wzrost na poziomie tej dwustu sześćdziesięciu procent, także jest to całkowicie cool. I muszę przyznać, że to jest dobra inwestycja, trochę bardziej długoterminowa, aczkolwiek warta pod tym względem, że na pewno na niej nie stracicie, tak? Wartość tej skrzynki już nie poleci w dół i tak na dobrą sprawę zatrzyma się na tym poziomie. Także tutaj, tak jak już możecie zobaczyć, nawet dzienne piki gdzieś tam skakują na trzydzieści dwa grosze, także nawet w takim dziennym rozrachunku coś tam minimalnie można nie zyskać i właśnie myślę, że można jej tak kupić jak powiedzmy z czterdzieści, myślę, że czterdzieści będzie spoko, to będzie właśnie około kolejne dziesięć złotych i to jest całkowicie spoko długoterminowa właśnie inwestycja. Możemy tutaj tak na dobrą sprawę zapytać się jeszcze, hmm, ale dlaczego tak myślisz? No i tutaj odpowiedź jest bardzo prosta. Patrzmy sobie chociażby, co się stało ze skrzynią operacji Breakout, która już obecnie przekroczyła tam dwa euro, tak? Około tam dwa euro i obecnie kosztuje ponad osiem złotych na nasze, tak? Czyli ona wystrzeliła o złoty pięćdziesiąt, coś takiego, nie, o, o złotówkę mniej więcej w ciągu tej, jak widzimy, tygodnia. To jest całkowicie spoko, to zawiastuje bardzo dobrze. Jak możemy zobaczyć, taki jest potencjał, jeżeli chodzi o inwestowanie o skrzynki, więc również polecam. I ostatnim podpunktem na dniu dzisiejszym będzie jeszcze jedna kwestia, jeżeli chodzi o skrzynki, ale tutaj musimy się tak chwilę zatrzymać przy skrzyni Prisma. Jak możemy zobaczyć, ona została wycofana z puli tych właśnie skrzynek, które to dropią.
A nie bez powodu w niej znajdują się skrzyń, noże tak, jakie się znajdują. Tak jak możemy sobie zobaczyć, wszystkie z tych noży znajdują się w dwóch skrzynkach, tak? Czyli w Prisma jeden oraz Prisma dwa. Prisma jeden została wycofana, Prisma dwa dalej dropi, tak? Czyli taktyka Valve możemy zobaczyć też na podstawie kilku innych skrzynek jest taka, żeby właśnie zostawiać po jednym z tych e, Rare Special Item, tak? Te, które dropią. W tym przypadku są to noże, czasami są to również rękawice. Właśnie zostawiać jedną właśnie skrzynkę, która jeszcze właśnie dropi konkretny rodzaj tego Rare Special Item, tak? I w tym przypadku, jeżeli sobie przejdziemy do chociażby skrzyni Horizon oraz skrzyni Danger Zone, o tutaj dropią tak na dobrą sprawę te same noże, jak możemy sobie zobaczyć. Uwaga, taki fade na przykład. Tutaj jak możemy zobaczyć zarówno Danger Zone, jak i Horizon, one dropią właśnie te noże z tych dwóch skrzynek, tak? Obydwie znajdują się jeszcze właśnie w puli, które to jeszcze dropią. Także tutaj można się spodziewać tego, że za niedługo jedna z tych dwóch skrzynek po prostu właśnie wyleci z tych to pul, przez to tak na dobrą sprawę stanie się limitowana i również jej wartość pójdzie w górę. Valve najprawdopodobniej ma taką taktykę, żeby pozostawiać po jednej skrzynce właśnie z każdego tego Rare Special Item, tak? Czyli właśnie ta jedna z nich już jest zbędna i zostanie za niedługo wycofana, taka jest moja opinia i nią właśnie to polecam sobie dopchać budżet, tak? W sensie no nie tym nożem oczywiście, aczkolwiek właśnie albo skrzynią Danger Zone, albo skrzynią Horizon, tak? Jak możemy zobaczyć, Horizon to jest obecnie dwadzieścia cztery grosze, także również całkowicie cool cena, a skrzynia Danger Zone, jako gdzież ona jest? Jako to jest alfabetycznie trzy I Q. Ona kosztuje dwadzieścia groszy, także również bardzo porównywalnie i również można się w nią zaopatrzyć. Jak możemy zobaczyć, jej cena mniej więcej stoi w miejscu, mamy minimalny tutaj e, już wzrost wartości, bo community sobie uświadamia, co ją czeka powoli. Jak możemy zobaczyć przez ostatni rok, tutaj ta wartość z dziesięciu groszy podskoczyła do dwudziestu, nie jest jakoś super dużo, ale tak na dobrą sprawę to już nam zwiastuje za niedługo właśnie wzrost wartości tej to tej skrzynki.